Słyszeliście, że owoce są zdrowe, prawda? Ale co, jeśli powiem wam, że niektóre z najsłodszych owoców na waszym talerzu mogą niepostrzeżenie powodować gwałtowne skoki poziomu cukru we krwi? Tak, chociaż owoce są bogate w witaminy, błonnik i przeciwutleniacze, nie wszystkie z nich są jednakowo odpowiednie dla osób z cukrzycą. W rzeczywistości niektóre owoce działają jak bomby cukrowe, siejąc pustoszenie w poziomach insuliny i sprawiając, że kontrola cukru we krwi wydaje się niemal niemożliwa. A oto szokująca część. Większość ludzi je je każdego dnia, myśląc, że dokonują zdrowego wyboru. Dlatego w tym filmie uchylimy rąbka tajemnicy. Ujawnimy to pięć najbardziej szkodliwych owoców, których diabetycy muszą unikać za wszelką cenę, ponieważ wasze zdrowie, energia i długowieczność zależą od zrozumienia, co naprawdę dzieje się w waszym ciele. Zostańcie z samego końca, ponieważ owoc numer jeden na tej liście kryje się za reputacją superfood, ale dla diabetyków może być katastrofalny. A więc na piątym miejscu na naszej liście znalazło się uwielbiane przez wszystkich mango. Tak, tak, właśnie ten soczysty tropikalny owoc, który podbił serca ludzi na całym świecie swoim niewiarygodnie słodkim, intensywnym smakiem i cudownym aromatem, w rzeczywistości kryje w sobie poważne zagrożenie dla poziomu cukru we krwi. Chodzi o to, że mango jest dosłownie przepełnione naturalnymi cukrami. Tylko pomyślcie, jeden dojrzały owoc średniej wielkości może zawierać aż czterdzieści pięć gramów cukru. Abyście lepiej zdali sobie sprawę, jak dużo to jest, wyobraźcie sobie standardową puszkę Coca-Coli. Otóż w jednym mango często znajduje się nawet więcej cukru. I chociaż nie zaprzeczamy, że mango jest również źródłem cennego błonnika, witamin, zwłaszcza A i C i przeciwutleniaczy, które są ważne dla naszego organizmu, dla osób z cukrzycą lub w stanie przedcukrzycowym jego wysoka zawartość naturalnego cukru stanowi poważny problem i przeważa nad wszystkimi potencjalnymi korzyściami. Spożywanie mango powoduje bardzo gwałtowny, niemal wybuchowy skok poziomu glukozy we krwi. Ten wzrost może być nie tylko nagły, ale i dość długotrwały, co stanowi poważne obciążenie dla układu insulinowego organizmu i trzustki. Z czasem takie częste i silne wahania poziomu cukru we krwi mogą prowadzić do pogorszenia wrażliwości komórek na insulinę, czyli sprowokować lub pogłębić insulinooporność, stan, w którym organizm potrzebuje coraz więcej insuliny, aby przyswoić tę samą ilość glukozy.
Dlatego, jeśli ciężko pracujesz nad kontrolą poziomu cukru we krwi, starając się zarządzać cukrzycą lub zapobiec jej rozwojowi w stanie przedcukrzycowym, regularne spożywanie mango może zniweczyć wszystkie twoje wysiłki i dosłownie wywrócić twój postęp do góry nogami, czyniąc osiągnięcie stabilnych wskaźników praktycznie niemożliwym. A co z popularnymi mrożonymi smoothie z mango, które tak często przedstawia się jako zdrowy i orzeźwiający napój? Niestety, tutaj sytuacja jest jeszcze bardziej podstępna. Kiedy owoc jest miksowany w blenderze, struktura jego błonnika ulega zniszczeniu. Błonnik w całym owocu odgrywa ważną rolę, spowalniając proces wchłaniania cukrów do krwi. Natomiast cukier ze smoothie trafia do krwiobiegu niemal natychmiast, powodując jeszcze gwałtowniejszy i potencjalnie niebezpieczny skok glukozy. Tak więc, jeśli do tej pory popijaliście ten tropikalny napój lub zajadaliście się soczystym mango, szczerze wierząc, że wybieracie absolutnie zdrową alternatywę dla deserów, nadszedł czas, aby poważnie zweryfikować swoje poglądy. Dla waszego zdrowia może to być dalekie od najlepszego wyboru. Na czwartej pozycji naszej listy znajdują się winogrona. Tak, te małe, na pierwszy rzut oka zupełnie niewinne jagody, które tak wygodnie i przyjemnie wrzuca się do ust całymi garściami, niemal bez zastanowienia. Często kojarzą się z lekkością, świeżością, zdrową przekąską i wydają się całkowicie nieszkodliwe ze względu na swój rozmiar. Jednak nie pozwólcie, aby ta zwodnicza miniaturowość i niewinność wprowadziły was w błąd. W rzeczywistości każda jagoda winogrona to w gruncie rzeczy maleńka, ale niezwykle skoncentrowana grudka cukru. Można powiedzieć, naturalny cukierek w cienkiej skórce. Ich słodycz i soczystość czynią je niesamowicie kuszącymi, ale właśnie w tej słodyczy tkwi pułapka. Tylko wyobraźcie sobie, zaledwie jedna standardowa filiżanka winogron zawiera około dwadzieścia trzy gramów węglowodanów. A co najważniejsze dla osób kontrolujących poziom cukru we krwi, prawie wszystkie te węglowodany występują w postaci szybko przyswajalnych cukrów, a mianowicie glukozy i fruktozy. Cukry te nie wymagają długiego trawienia i niemal natychmiast wchłaniają się do krwiobiegu. Co więcej, w przeciwieństwie do wielu innych owoców bogatych w błonnik, który pomaga spowolnić wchłanianie cukru, winogrona mają bardzo wysoki indeks glikemiczny. Wysoki I G oznacza, że spożycie produktu powoduje gwałtowny i ostry wzrost poziomu glukozy we krwi wkrótce po jedzeniu. Dla organizmu jest to niczym uderzenie cukru. A co pogarsza sytuację, winogrona niezwykle łatwo jest zjeść w nadmiarze. Możesz mechanicznie zjeść całą dużą kiść lub miskę jagód, na przykład podczas oglądania filmu lub czytania książki, zupełnie nie zdając sobie sprawy z ilości spożytego cukru.
W ten sposób, dosłownie w ciągu kilku minut, możesz niepostrzeżenie pochłonąć równowartość kilku pełnych łyżeczek rafinowanego cukru. Dla osób z cukrzycą lub predyspozycjami do niej, takie niekontrolowane spożycie winogron nieuchronnie uruchamia tak zwaną huśtawkę cukrową, niebezpieczny cykl gwałtownych wzrostów i następujących po nich spadków poziomu cukru we krwi. Ten chaotyczny proces nie tylko pozbawia cię energii, powodując nagłe zmęczenie, osłabienie i drażliwość po krótkotrwałym przypływie sił, ale także naraża twoją trzustkę na poważny stres. Musi ona pracować na najwyższych obrotach, próbując wyprodukować wystarczającą ilość insuliny, aby poradzić sobie z nagłym napływem glukozy, co z czasem może prowadzić do jej wyczerpania i pogorszenia przebiegu cukrzycy. I tak dotarliśmy do pierwszej trójki naszej listy, a na zaszczytnym trzecim miejscu znajduje się ananas. Muszę przyznać, że ten uczestnik naszego rankingu często wywołuje szczere zdziwienie u większości ludzi. I nic dziwnego, ponieważ ananas cieszy się reputacją niemalże superfood. Jest aktywnie dodawany do różnego rodzaju soków detoksykujących i smoothie mających na celu oczyszczenie organizmu, a także głośno wychwala się jego rzekome właściwości przeciwzapalne, często łącząc je z zawartym w nim enzymem, bromelainą. Jego soczysty, wyrazisty, słodko-kwaśny smak i egzotyczny aromat mocno kojarzą nam się ze zdrowiem, tropikami i korzyściami. Jednakże nadszedł czas, aby spojrzeć na fakty bez upiększeń i marketingowego blichtru. Surowa prawda jest taka, że ananasy, mimo całej swojej atrakcyjności, zawierają bardzo dużą ilość cukru. Tylko wyobraźcie sobie, zaledwie w jednej standardowej filiżance pokrojonego mięszu ananasa znajduje się ponad dwadzieścia dwa gramy cukru. To naprawdę imponująca ilość, zwłaszcza dla osoby, która skrupulatnie monitoruje swój poziom glukozy we krwi i liczy każdy gram węglowodanów. Ale problem tkwi nie tylko w bezwzględnej ilości cukru. Równie ważne jest to, jak szybko ten cukier jest przyswajany przez organizm. Cukry z ananasa wchłaniają się do krwiobiegu z zadziwiającą prędkością. Proces ten znacznie przyspiesza, jeśli spożywasz bardzo dojrzałego, miękkiego, dosłownie rozpływającego się w ustach ananasa, ponieważ w miarę dojrzewania zawarte w nim węglowodany złożone przekształcają się w cukry proste. Jeszcze szybsze wchłanianie następuje podczas picia soku ananasowego. W procesie wyciskania soku owoc traci większość swojego błonnika, właśnie tych włókien pokarmowych, które w całym owocu pełnią rolę naturalnej bariery, spowalniając przenikanie cukru do krwi. W rezultacie sok zamienia się w skoncentrowany roztwór cukru, który niemal natychmiast podnosi poziom glukozy.
Jaki więc rezultat otrzymujemy? Gwałtowny, niemal pionowy wzrost poziomu cukru we krwi, który można odczuć dosłownie w ciągu pół godziny po spożyciu ananasa lub jego soku. Ale co gorsza, ten skok może być nie tylko gwałtowny, ale i długotrwały. Podwyższony poziom glukozy może utrzymywać się we krwi przez kilka godzin, stanowiąc znaczne i długotrwałe obciążenie dla trzustki i całego układu hormonalnego. Co budzi szczególny niepokój, a nawet trwogę, to fakt, jak często osobom z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym zaleca się picie soku ananasowego, przedstawiając go jako swego rodzaju eliksir wzmacniający odporność lub zastrzyk witamin. Niestety, za tymi atrakcyjnymi hasłami kryje się realne niebezpieczeństwo. Ludzie, nie podejrzewając pułapki, faktycznie zalewają swój organizm ogromną ilością szybko przyswajalnego cukru, co niweczy wszystkie ich wysiłki w kontrolowaniu choroby. Jest to szczególnie podstępne, ponieważ płynne kalorie i cukier wchłaniają się jeszcze szybciej niż pokarmów stałych, czyniąc przewidywanie i kontrolę poziomu glukozy niezwykle trudnym zadaniem. Jaki jest więc wniosek? Ananas, mimo wszystkich pozornych korzyści, nie może być nazwany produktem przyjaznym dla osób z cukrzycą. Jego spożycie wymaga najwyższej ostrożności i jest możliwe jedynie w ściśle ograniczonych, dosłownie minimalnych porcjach. Ale nawet przy zachowaniu tego warunku, ryzyko niepożądanego i gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi pozostaje bardzo wysokie. Zawsze należy brać pod uwagę indywidualną reakcję organizmu i pamiętać o potencjalnym niebezpieczeństwie, jakie kryje w sobie ten słodki tropikalny owoc. Istnieje wiele innych owoców, a zwłaszcza jagód, które stanowią znacznie bezpieczniejszy i bardziej przewidywalny wybór dla diety diabetyka. A więc zbliżyliśmy się do samego szczytu naszej listy, a srebrny medal, czyli drugie miejsce wśród najbardziej niepożądanych owoców dla diabetyków, otrzymuje banan. Jesteście zdziwieni, a może nawet zszokowani. W pełni dopuszczam taką reakcję. Banan to chyba jeden z najbardziej rozpowszechnionych, dostępnych i, nie ma co ukrywać, ulubionych owoców na planecie. Ceniony jest za naturalną słodycz, delikatną, kremową konsystencję, za wygodę. Przecież to idealna opcja na szybką przekąskę w biegu, a także za reputację bogatego źródła potasu i środka na natychmiastowe uzupełnienie energii. Właśnie ta powszechna popularność i zakorzenione przekonanie o jego korzyściach sprawiają, że jego pojawienie się na tak wysokiej pozycji w naszym antyrankingu jest naprawdę niespodziewane dla wielu osób.
Jednakże, mimo całej swojej popularności i pozornej nieszkodliwości, banan jest jednym z najbardziej błędnie rozumianych i niedocenianych owoców w świecie żywienia diabetyków. Zbyt często automatycznie zalicza się go do kategorii bezwzględnie zdrowych przekąsek, poleca jako idealne paliwo przed lub po wysiłku fizycznym, całkowicie pomijając jego bardzo znaczący i, co najważniejsze, szybki wpływ na poziom cukru we krwi. A przecież właśnie ten aspekt jest krytycznie ważny dla osób żyjących z cukrzycą lub znajdujących się w grupie ryzyka. Przyjrzyjmy się konkretnym liczbom, aby zrozumieć skalę problemu. Jeden średniej wielkości banan, który wielu z nas może zjeść zupełnie niepostrzeżenie, dosłownie w kilku kęsach, zawiera około dwadzieścia siedem gramów węglowodanów. To bardzo znacząca ilość, która dla osoby z cukrzycą może stanowić dużą część dopuszczalnego obciążenia węglowodanami na cały posiłek. I co najważniejsze, zdecydowana większość tych węglowodanów to cukry proste, takie jak glukoza i fruktoza. Cukry te charakteryzują się tym, że bardzo szybko rozkładają się w przewodzie pokarmowym i niemal natychmiast wchłaniają do krwiobiegu, powodując gwałtowny wzrost poziomu glukozy. Szczególne znaczenie ma stopień dojrzałości banana. Ten czynnik radykalnie zmienia jego wpływ na poziom cukru we krwi. W procesie dojrzewania zachodzi złożony proces biochemiczny. Zielony, twardy i bogaty w skrobie owoc stopniowo przekształca się w znany nam, jasnożółty, miękki i bardzo słodki owoc. Podczas tej przemiany skrobia aktywnie rozkłada się na cukry proste. W związku z tym, im bardziej dojrzałego banana wybierasz, im jest on bardziej żółty, miękki, słodszy, a zwłaszcza jeśli na jego skórce pojawiły się już charakterystyczne ciemne plamki, tym wyższe jest w nim stężenie łatwo przyswajalnych cukrów i tym wyższy jego indeks glikemiczny. A to oznacza, że taki banan sprowokuje znacznie szybszy i wyższy wzrost poziomu cukru we krwi po jego spożyciu. I nie zapominajmy o niezliczonej ilości tak zwanych zdrowych przekąsek, deserów i napojów przygotowywanych na bazie bananów, które często tylko udają zdrową żywność. Chipsy bananowe, często smażone w głębokim tłuszczu i mogące zawierać dodany cukier i sól, różnego rodzaju chlebki bananowe, babeczki, muffinki, a także niezwykle popularne bananowe smoothie i koktajle. Wszystkie te produkty stanowią jeszcze większe zagrożenie dla stabilności cukru we krwi. Mogą zawierać zawrotną ilość cukru i kalorii, zadając dotkliwy cios twojej kontroli glikemicznej, znacznie silniejszy niż spożycie całego, nieprzetworzonego banana. Dla osoby z cukrzycą zjedzony dojrzały banan, zwłaszcza jeśli spożywany jest oddzielnie od innych pokarmów, może wywołać potężny, niemal niekontrolowany skok poziomu cukru we krwi zaraz po posiłku.
Ten gwałtowny wzrost glukozy zazwyczaj nie pozostaje bez konsekwencji. Często następuje po nim równie gwałtowny spadek poziomu cukru, który pozostawia cię z uczuciem silnego, nagłego zmęczenia, rozbicia, apatii, powoduje mgłę mózgową, obniża koncentrację uwagi. I jakby tego było mało, wkrótce po takim cukrowym nurkowaniu pojawia się ostry, niemal nieznośny głód, który prowokuje do kolejnej, często niezdrowej, przekąski. W ten sposób zamyka się błędne koło, skok cukru, spadek sił, głód, nowa przekąska, nowy skok cukru, co niezwykle utrudnia kontrolę nad cukrzycą i może sprzyjać przybieraniu na wadze. Jaki więc można wyciągnąć wniosek i jakie są zalecenia? Jeśli myśl o całkowitej rezygnacji z bananów jest dla ciebie absolutnie nie do zniesienia, konieczne jest przestrzeganie maksymalnie rygorystycznych zasad ich spożywania. Po pierwsze, wybieraj wyłącznie zielone, nie w pełni dojrzałe banany. Zawierają one więcej skrobi opornej, która jest wolniej trawiona i nie podnosi tak gwałtownie poziomu cukru we krwi oraz mniej cukrów prostych. Po drugie, kontroluj porcję w najdokładniejszy sposób. Mowa tu o skrajnie małej ilości, dosłownie kilku niewielkich kawałkach, a nie o całym bananie, nawet jeśli jest mały. Po trzecie, i to jest chyba najważniejsza zasada, nigdy nie jedz banana samego, jako samodzielne danie czy przekąskę. Zawsze łącz go z produktami bogatymi w białko i lub zdrowe tłuszcze. Białka i tłuszcze znacząco spowalniają proces opróżniania żołądka i wchłaniania węglowodanów w jelitach, pomagając w ten sposób złagodzić szczytowy poziom glukozy we krwi po spożyciu banana. Jednakże, mówiąc szczerze, dla osiągnięcia najlepszej i najbardziej stabilnej kontroli nad cukrzycą, najrozsądniejszą i najbezpieczniejszą decyzją jest często maksymalne ograniczenie lub nawet całkowite wyeliminowanie bananów z twojej diety. I wreszcie dotarliśmy na sam szczyt naszego rankingu, do absolutnego lidera, którego uważamy za owoc numer jeden pod względem szkodliwości dla osób z cukrzycą. Jest to produkt, którego diabetycy powinni unikać za wszelką cenę w trosce o swoje zdrowie i kontrolę nad chorobą. Werbel, przygotujcie się na możliwy szok, ponieważ pierwsze miejsce zajmuje arbuz. Tak, tak, nie przesłyszeliście się, właśnie soczysty, orzeźwiający arbuz. Doskonale rozumiem wasze zdumienie i wierzcie mi, nie jesteście osamotnieni w swoim zdziwieniu. Jak to możliwe? Przecież arbuz to prawdziwy symbol lata, pikników, odpoczynku na łonie natury. Mocno zakorzenił się w naszej świadomości jako wzór letniej zdrowej żywności. I są ku temu wszelkie przesłanki. Jest niewiarygodnie lekki, w prawie dziewięćdziesięciu dwóch procentach składa się z wody, co czyni go doskonałym środkiem na ugaszenie pragnienia w upalny dzień.
Ponadto zawiera cenne witaminy, takie jak witamina C i A, a także likopen, silny przeciwutleniacz nadający miąższowi charakterystyczny czerwony kolor. Przy tym wszystkim arbuz wyróżnia się wyjątkowo niską kalorycznością i praktycznie całkowitym brakiem tłuszczów. Wydawałoby się, idealny produkt dietetyczny, prawda? Cały ten zestaw cech tworzy zwodniczy obraz absolutnie nieszkodliwego, orzeźwiającego, a nawet zdrowego przysmaku. Jednak za tym atrakcyjnym, soczystym i orzeźwiającym wyglądem kryje się prawdziwa bomba zegarowa dla poziomu cukru we krwi, niezwykle wysoki indeks glikemiczny. Arbuz stanowi klasyczny przykład produktu o wysokim I G. I to jest właśnie główny paradoks arbuza. Będąc niskokalorycznym i składającym się głównie z wody, jest on jednak w stanie wywołać bardzo szybki i bardzo znaczący wzrost poziomu glukozy we krwi wkrótce po spożyciu. Właśnie to połączenie pozornej lekkości i realnie silnej odpowiedzi glikemicznej czyni arbuza tak podstępnym i szczególnie niebezpiecznym dla diabetyków. Jak do tego dochodzi? Sekret tkwi w unikalnym składzie i strukturze mięszu arbuza. Praktycznie całkowicie brakuje w nim tak ważnych składników jak błonnik pokarmowy, białka i tłuszcze. A przecież to właśnie te składniki odżywcze odgrywają kluczową rolę w spowalnianiu procesów trawienia i wchłaniania węglowodanów w jelitach. Ponieważ tych hamujących elementów w arbuzie nie ma, zawarte w nim cukry są przyswajane przez organizm niemal natychmiast, prawie z tą samą prędkością co czysty cukier rozpuszczony w wodzie. Prowadzi to do gwałtownego, niemal lawinowego wyrzutu glukozy do krwiobiegu, tworząc nagłe i bardzo poważne obciążenie dla trzustki, która zmuszona jest w trybie awaryjnym produkować insulinę. Niektórzy mogą oponować, wskazując na stosunkowo niską zawartość cukru. Psi, tylko około jedenaście gramów cukru na standardową filiżankę pokrojonego arbuza. To przecież mniej niż w wielu innych owocach z tej listy. Formalnie to prawda. Jednak w przypadku cukrzycy krytycznie ważna jest nie tylko bezwzględna ilość cukru, ale i, co znacznie ważniejsze, prędkość, z jaką ten cukier trafia do krwi. Z powodu wspomnianego braku błonnika i innych czynników spowalniających, spożycie arbuza dla twojego układu krwionośnego jest równoznaczne z szybkim wypiciem szklanki słodzonej wody. Cukier z arbuza uderza w poziom glukozy we krwi szybciej i gwałtowniej niż cukier z ogromnej większości innych owoców, nawet tych, w których formalnie jest go więcej. I wreszcie, jeszcze jeden czynnik, który czyni arbuza prawdziwym wrogiem diabetyka, to praktycznie całkowity brak kontroli nad wielkością porcji podczas jego spożywania. Bądźmy szczerzy, kto z nas ogranicza się do jednej skromnej filiżanki drobno pokrojonego arbuza?
Zazwyczaj odkrawamy solidny, soczysty, ociekający sokiem kawał, po nim następuje drugi, a czasem i trzeci, szczególnie w upalną pogodę. Gdy tak bardzo pragniemy orzeźwienia, ludzie mogą niepostrzeżenie zjeść dwie, trzy, a nawet cztery takie umowne filiżanki arbuza za jednym razem. Jest to równoważne spożyciu od dwudziestu dwóch do czterdziestu czterech gramów szybkich węglowodanów. Przy tym człowiek zupełnie nie zdaje sobie sprawy, jak potężny cios zadaje swojemu zdrowiu metabolicznemu w tym momencie. Takie bezmyślne pochłanianie dużych ilości zamienia arbuza z niewinnego letniego przysmaku w prawdziwą, niekontrolowaną bombę cukrową. Każdy taki epizod przejedzenia arbuza powoduje nie tylko chwilowy dyskomfort czy konieczność korekty dawki insuliny. To realny stres dla całego organizmu, zwłaszcza dla trzustki. Regularne gwałtowne skoki cukru sprzyjają progresji insulinooporności, wyczerpują rezerwy trzustki i nieuchronnie przybliżają rozwój poważnych długoterminowych powikłań cukrzycy. Tym samym arbuz dla osoby z cukrzycą to misternie zamaskowana słodka pułapka. Przyciąga swoją świeżością, soczystością, niską kalorycznością i reputacją zdrowego produktu, ale za tą atrakcyjną fasadą kryje się poważne zagrożenie dla stabilności poziomu cukru we krwi i, i w konsekwencji, dla twojego zdrowia ogółem. Dlatego, jeśli twoim celem jest utrzymanie stabilnego poziomu energii przez cały dzień, zachowanie jasności umysłu i wysokiej koncentracji uwagi, a co najważniejsze, jeśli jesteś poważnie nastawiony na długoterminowe zarządzanie cukrzycą, minimalizację ryzyka i zachowanie wysokiej jakości życia przez długie lata, nasza najgorętsza i kategoryczna rada brzmi: całkowicie unikaj spożywania arbuza. Uwierz, chwilowa przyjemność płynąca z jego słodkiego mięszu nie jest warta ryzyka i szkód, jakie może wyrządzić twojemu zdrowiu. Istnieje wiele innych, znacznie bezpieczniejszych sposobów na ugaszenie pragnienia i cieszenie się letnimi darami natury, na przykład woda mineralna z cytryną i miętą, ogórki, seler naciowy, zielone warzywa liściaste, niewielkie porcje dozwolonych owoców jagodowych, które nie będą miały tak destrukcyjnego wpływu na twoją kontrolę glikemiczną. Arbuz to ta letnia pokusa, której diabetyk powinien oprzeć się raz na zawsze. Jednak dla każdej osoby, która żyje z cukrzycą lub znajduje się w stanie przedcukrzycowym i która codziennie wkłada niemały wysiłek w kontrolę poziomu cukru we krwi, te pozornie niewinne owoce mogą stać się prawdziwymi dywersantami na drodze do zdrowia.
Mogą niezauważalnie, podstępnie, ale bardzo skutecznie sabotować cały wasz postęp, niweczyć wyniki starania dobranej diety, ćwiczeń fizycznych i przyjmowania leków. Mogą sprawić, że osiągnięcie stabilnego poziomu glukozy stanie się niewiarygodnie trudnym zadaniem, a wszystko to często bez żadnych wyraźnych sygnałów ostrzegawczych, dopóki nie zobaczycie niepożądanych wyników na glukometrze lub nie poczujecie pogorszenia samopoczucia. Ale nie spieszcie się z martwieniami i całkowitym wykluczaniem wszystkich owoców ze swojej diety. Świat owoców jest przecież różnorodny i istnieją w nim nie tylko wrogowie, ale i prawdziwi przyjaciele dla osób z cukrzycą. Czy chcecie dowiedzieć się, które dary natury mogą stać się waszymi niezawodnymi sojusznikami w niełatwej walce o stabilny poziom cukru we krwi? Czy pragniecie otrzymać listę tych owoców, które są nie tylko bezpieczne, ale i rzeczywiście mogą pomóc zrównoważyć glikemię, poprawić wrażliwość na insulinę i wzbogacić waszą dietę w cenne substancje bez szkody dla zdrowia? Jeśli wasza odpowiedź brzmi stanowczo tak, w takim razie zachęcamy was do podjęcia kilku prostych kroków już teraz, aby nie przegapić tych ważnych informacji i wesprzeć naszą pracę. Po pierwsze, jeśli ten film był dla was przydatny i odkrył coś nowego, proszę, kliknijcie przycisk lubię to pod nim. Po drugie, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, aby regularnie otrzymywać jakościowe i sprawdzone informacje na temat żywienia i zarządzania cukrzycą. I po trzecie, co bardzo ważne, kliknijcie ikonę dzwoneczka obok przycisku subskrypcji. To gwarantuje, że otrzymacie powiadomienia o publikacji naszego następnego filmu i go nie przegapicie. Wasza aktywność to dla nas najlepsza motywacja do dalszego tworzenia wartościowych treści. Ponieważ już w naszym następnym odcinku szczegółowo omówimy temat top pięciu najlepszych owoców, które diabetycy powinni spożywać codziennie. Przedstawimy Wam sprawdzoną listę tych wspaniałych, smacznych i zdrowych owoców, które mogą i powinny stać się częścią waszej zdrowej diety, pomagając Wam nie tylko kontrolować cukier, ale i wzmacniać zdrowie ogólnie. A podczas gdy my przygotowujemy dla Was ten nowy materiał, bardzo chcemy poznać Waszą opinię. Proszę, znajdźcie chwilę i napiszcie w komentarzach pod tym filmem, czy wasz ulubiony owoc znalazł się na dzisiejszej liście niebezpieczeństw. Czy ta informacja była dla Was zaskoczeniem? Może zawsze podejrzewaliście coś podobnego, a może wręcz przeciwnie, byliście absolutnie pewni bezpieczeństwa tych owoców. Czy są inne owoce lub produkty, których wpływ na poziom cukru budzi wasze wątpliwości lub niepokój? Wasze doświadczenia i przemyślenia są dla nas naprawdę bardzo ważne. Porozmawiajmy o tym razem. Wymiana informacji i doświadczeń wzmacnia naszą społeczność i pomaga nam wszystkim na drodze do lepszego zdrowia. Czekamy na wasze komentarze.